Cześć, z tej strony Maciek Jeziorski, jezior kropka bike, Akademia Kolarza. Dzisiaj temat na czasie, mamy początek lutego w momencie, jak to mówię, i zaczyna się, sporo osób zaczyna wyjeżdżać na zimowe zgrupowania do ciepłych krajów, żeby się szykować, szlifować formę i kilka słów właśnie o tym, co należy zrobić, jak najlepiej wykorzystać te dni wyjazdowe, żeby skorzystać z tego jak najlepiej i żeby zaprocentowało później w sezonie. Także będę mówić o tym, osiem najważniejszych zasad. Tyle akurat sobie wypunktowałem, być może jest ich więcej, być może byście coś dodali, więc prośba w komentarzach o swoje uwagi, a ja zaczynam. A zanim o tych zasadach, szybciutko o tym, po co w ogóle jechać na zgrupowanie i jakie są zalety takiego wyjazdu. Jest oczywiście ich kilka i między innymi jest to koncentracja tylko na treningach. Oczywiście wyjeżdżając na tego typu zgrupowanie możemy się skupić tylko i wyłącznie na jeździe na rowerze, zostawiamy za sobą pracę, często jedziemy z rodziną, więc z rodzinę i mamy tylko rower, tylko znajomych, którzy też jeżdżą na rowerach i możemy po prostu poświęcić się w stu procentach temu właśnie. Poprzez, dzięki temu, że jesteśmy sfokusowani na jeździe na rowerze, możemy przyjąć większe obciążenie treningowe. Po prostu mamy więcej czasu na regenerację między jednostkami treningowymi i możemy to w stu procentach właśnie ten czas po treningu poświęcić na regenerację. Dzięki temu możemy więcej wykonać treningów, większe obciążenie. Oczywiście później to się wiąże ze wzrostem formy po odpoczynku, bo w trakcie samego zgrupowania, gdy narasta zmęczenie, wcale nie jesteśmy mocniejsi, dopiero jak odpoczniemy, to, to te efekty treningowe spowodują, że faktycznie nasza forma wzrośnie. Zmiana otoczenia, istotny czynnik, często jest to element, który powoduje, że chcemy wyjeżdżać i potrzebujemy takiego wyjazdu, czyli po prostu inne miejsce. Nawet jeżeli byśmy nie mówili dzisiaj o ciepłym zgrupowaniu, to nawet samo zmiana otoczenia i pojechanie, nie wiem, do innego miasta, gdzieś, gdzie jedziemy po to, żeby wykonać zadania treningowe, żeby pojechać na takie zgrupowanie, to już zmienia, zmienia postać rzeczy. No a jeżeli to są warunki takie jak na przykład w Hiszpanii, to już w ogóle rewelacja, czyli to, o czym tutaj piszę w kolejnym punkcie, czyli właśnie warunki pogodowe mamy sprzyjające, możemy jeździć długo i nie odczuwamy jakichś nieprzyjemności w związku z jazdą, wręcz przeciwnie. Skrócenie zimy, bardzo istotna rzecz, bo jeżeli mamy tak długi okres przygotowawczy, jaki mamy w kolarstwie i gdy zaplanujemy gdzieś tam na przykład na, na przełomie stycznia, lutego to zgrupowanie, to my nie odliczamy wcale czasu do sezonu, nie czekamy i nie odliczamy, że jeszcze ojej, do początku kwietnia to jeszcze trzy miesiące, dwa, jeden, tylko czekamy na ten wyjazd, więc dużo bardziej nam się skraca ten czas oczekiwania, mamy w perspektywie taką fajną, taki fajny wyjazd, fajne zgrupowanie, więc tutaj rzeczywiście bardzo fajnie to działa, dobrze działa to na głowę i jest to też motywacja do, do zimowych treningów, do tego, żebyśmy jechali na to zgrupowanie już w jakiś sposób przygotowani i będziemy chcieli tam w miarę dobrze wyglądać, być już szczupli, jeździć z, ze znajomymi, więc jeśli chodzi o aspekt mentalny, bardzo istotne, bardzo dobrze robi taki wyjazd i rzeczywiście pod tym względem też warto go rozpatrywać. A czy są wady? Wady oczywiście mogą być, ale jeżeli weźmiemy sobie do serca to, o czym zaraz będę mówił, to ich nie ma wcale. Są pułapki, o których warto pamiętać i tutaj będę przechodził po kolei i będziemy sobie o nich mówić. Także przechodząc do tych ośmiu zasad, zaczynamy od pierwszej. Wypocznij przed. Przed wyjazdem na zgrupowanie, gdzie faktycznie to obciążenie treningami będzie bardzo duże, musimy wziąć pod uwagę, że powinniśmy tam pojechać wypoczęci. To oznacza, że warto zrobić kilka dni luźniejszych przed samym wyjazdem. Tutaj pokazuję przykład zawodnika, który miał w zeszłym roku zgrupowanie w terminie piętnasty dwudziesty piąty luty, czyli dziesięć dni. Często jest to właśnie taki okres, na który jeszcze sobie jakiś amator, amatorzy mogą pozwolić na taki wyjazd, chociaż jest on już dosyć długi. Często jest to siedem dni, czasem dwa tygodnie, ale już bardzo rzadko, chyba że w przypadku zawodników pro, czy też studentów, osób, które sobie mogą na to pozwolić, mogą być i dłuższe zgrupowania. W każdym razie tutaj widzimy, że T S B mamy na, na poziomie osiemnastu, Więc to jest, jest już naprawdę dobre wypoczęcie i dopiero wtedy, jak mamy znacznie na plusie T S B, e, możemy uderzać, jechać. Jeżeli ktoś z Was nie rozumie tych cyferek i tych nazw, to podlinkuję artykuł, który dokładnie tłumaczy. Mówiłem też o tym we wcześniejszych materiałach. Warto się z tym zapoznać, bo często tutaj w tych materiałach będę, będę wracał do tych cyferek i do tych wskaźników. Druga bardzo ważna zasada, zacznij spokojnie, czyli progresja obciążeń. Progresja obciążeń znana ogólnie z zasad treningowych, a tutaj jest szczególnie istotna. Zazwyczaj mamy tak, że jedziemy gdzieś ze znajomymi, jedziemy w fajne miejsce, gdzieś gdzie jest ciepło, gdzie warunki sprzyjają do jazdy na rowerze. No i często kończy się to tym, że pierwszego dnia jeździmy do upadłego, drugiego już mamy trochę mniej siły, a trzeciego już totalnie musimy zapauzować. Tutaj w tych diagramach takich bardzo przykładowych pokazuję, że jeżeli odpowiednio podejdziemy do progresowania obciążeń, to możemy po prostu wycisnąć więcej z danego okresu treningowego. Możemy zadać sobie większe obciążenie niż jeżeli zaczniemy z grubej rury od razu ogień, te sześć na przykład godzin w siodle. Często nie jesteśmy przygotowani do tego i po prostu to nas zabija i psuje później już zabawę, być może nawet do końca wyjazdu. Tutaj są po trzy słupki, oczywiście to jest tylko obrazowe, nie chodzi tu o jakieś, nie chodzi mi o zgrupowanie, które ma trzy dni. Po prostu przyjeżdżając, miejmy na uwadze to, że chcemy zrobić dobrą robotę przez te siedem, dziesięć, czternaście dni, więc jest tego czasu dużo. Nie podpalajmy się pierwszego dnia, nie jedźmy na cały dzień w trupa, na wysokiej intensywności, bo często przecież to jest sprawdzanie kolegów, kto jest mocniejszy, więc wychodzi na to, że i jeździmy mocno, i jedziemy długo. Tak jak mówiłem, kończy się to źle i z dużym, no z dużą stratą dla kolejnych dni treningowych. Także tutaj, tak jak pokazałem, T S S-y, czyli punkty obciążenia treningowego. Też jeżeli ktoś nie wie, o czym mówię, to zapraszam do tego artykułu. artykułu. W każdym razie, jeżeli zaczniemy spokojnie, będziemy progresować. Tutaj widzimy w przykładzie najpierw sto pięćdziesiąt, dwieście trzysta T S S-ów i to jest poprawnie. Zapomniałem tu zaznaczyć, które jest ok, a które nie. Więc skumulowaliśmy w te trzy dni sześćset pięćdziesiąt T S S-ów. Byliśmy w stanie tyle zrobić. Jeżeli zaczniemy trochę na odwrót, czyli to niepoprawnie, zaczniemy od dużego treningu, gdzie nie damy, gdzie damy radę to przejechać, ale w kolejnych dniach będziemy czuć efekty zmęczeniowe, no to później w konsekwencji w te trzy dni, e, zbierzemy pięćset trzydzieści T S S-ów, czyli po prostu mniej. Tak jak mówię, to jest przykład obrazowy, wymyślony, e, ale to się bardzo często sprawdza, jeżeli, e, patrzymy na obciążenia treningowe przy zgrupowaniu. Jeżeli ktoś, e, przyjeżdża, za mocno jedzie w pierwszych dniach, to później niestety już nie robi tak efektywnych treningów, jakby mógł. Zasada numer trzy. Pilnuj swoich stref, czyli indywidualizacja, czyli też bardzo ogólna zasada treningowa, ale tutaj jest to ogromne wyzwanie, to o czym już wspominałem. Bardzo często taki wyjazd wiąże się w jeździe w grupie, gdzie na co dzień często trenujemy sami. Em, więc naprawdę powinniśmy się mocno pilnować, e, żeby jednak starać się patrzeć na siebie, patrzeć na swój organizm i starać się dostosować do tego, e, co mamy zadane w treningu, do tego, jaki mamy cel treningów. To wcale nie znaczy, że powinniśmy jechać na przykład do słynnego Calpe i jeździć tam totalnie sami. E, można to rozwiązać w różny sposób, chociażby taki, że jadąc podjazd, każdy jedzie swoim tempem, na górze czekamy na siebie, czy też szybsi zawodnicy zjeżdżają, żeby się nie nudzić i później dalej w dół po płaskim już można jechać razem. Więc tutaj da się to rozwiązać w odpowiedni sposób, da się zaplanować treningi, które mogą być w grupie, niektóre powinny być, e, zrobione indywidualnie. Jest to do zrobienia, <clears throat> no i jest to szalenie ważne. Kolarstwo to jednak jest sport, e, indywidualny, pracy nad sobą. Oczywiście kolarstwo szosowe jest też drużynowe, ale każdy z zawodników pracuje nad sobą, nad swoim organizmem, mm, więc tutaj trzeba o tym pamiętać. No i właśnie, nie podpalać się pod tym kątem, żeby nie trzymać za wszelką cenę kolegi, który akurat teraz jest mocniejszy, tylko patrzeć na, na siebie i skupić się po prostu na swoim organizmie. Zasada numer cztery. Dostosuj obciążenia i środki treningowe do swoich możliwości i potrzeb, czyli też indywidualizacja, troszeczkę, z troszeczkę innej strony, ale Chodzi nam o to, że osoba, która przed wyjazdem na zgrupowanie średnio trenowała pięćset sześćset T S S-ów tygodniowo, czyli to obciążenie było no, takie, a nie inne. Ciężko, żeby dzień w dzień jeździła z osobą, która jeździła dwieście trzysta T S S-ów średnio tygodniowo, czyli to obciążenie było znacznie mniejsze, także tutaj można się też jakoś mądrze umówić, jeżeli z kimś trenujemy, robimy jakąś najpierw mniejszą pętlę, później się rozdzielamy, jedna osoba jedzie na kwaterę, druga dokręca. W każdym razie nie powinniśmy tutaj też patrzeć za bardzo na innych, bo to może się skończyć w ten sposób, że no, nie dojedziemy całego takiego wyjazdu, całego zgrupowania w takim stanie, który pozwala nam po prostu skutecznie ten okres przepracować. To, o czym już trochę wspomniałem, czyli jeżeli mamy treningi powtórzeniowe, zadaniowe, no to musimy je po prostu wykonać sami. <clears throat> Ciężko to zrobić w grupie, możemy się umówić z kimś, żeby dojechać razem na dany podjazd, zrobić robotę, później już dokręcić wspólnie, ale każdy pracuje nad swoimi słabościami, u każdego to wygląda troszeczkę inaczej. Tych treningów takich powtórzeniowych w trakcie tego typu wyjazdu wcale nie musi być dużo, na przykład dwa. Resztę już można zrobić jeżdżąc typowo długą wytrzymałość, ale jednak takie treningi raczej w większości przypadków powinny się znaleźć w planie treningowym na zgrupowaniu. Zasada numer pięć. Dostosuj trasy do celów treningowych. Też bardzo ważna rzecz i częsta, jeżeli jedziemy w nowe miejsce, warto zapytać się znajomych, czy może mają do pożyczenia traki, które zgramy sobie na zegarki. Jeżeli nie w taki sposób, to w jakiś inny staramy się dowiedzieć, ile przewyższenia ma dana trasa, ile ma kilometrów. Jeżeli chcemy zrobić dokładne powtórzenia i nie wiemy, na jaki podjazd pojechać, też szukamy, pytamy się. Najbardziej precyzyjna robota na treningach powtórzeniowych będzie na tym samym podjeździe. Są osoby, które śmieją się z tego, że jadąc do Calpe jeździmy ten sam podjazd, ale tak jak mówię, treningów powtórzeniowych wcale na takim zgrupowaniu nie jest dużo, a jednak jeżeli chcemy zrobić precyzyjną robotę, to często te powtórzenia powinny być na tym samym odcinku drogi. Najlepiej, gdyby były, wtedy też możemy porównywać sobie gdzie dojeżdżamy, jak dojeżdżamy, mamy pomiar mocy, więc tutaj nie ma problemu, ale na przykład jeżeli ktoś trenuje z tętnem, bardzo <clears throat> fajnym rozwiązaniem jest po prostu obserwacja, gdzie dojeżdżamy na danym podjeździe, do jakiego punktu, zaznaczanie sobie. Też można fajne wnioski treningowe z tego wyciągać i monitorować postępy, czy też regres w trakcie treningu. Tutaj akurat wkleiłem trening powtórzeniowy, chyba po prostu progowy, sześć, jeżeli się nie mylę, powtórzeń na progu, właśnie na jednym podjeździe, a poniżej jest jazda regeneracyjna, gdzie na szaro mamy przewyższenia i tego przewyższenia jest bardzo mało. Tak, jeżeli chcemy faktycznie pojechać luźną regenerację, no to nie możemy planować treningu, który będzie miał dużo przewyższeń. Myślę, że to jest logiczne i oczywiste. A zasada numer sześć wiąże się właśnie z regeneracją, czyli nie zapominaj o dniach regeneracji. Też bardzo e, częsty błąd, nie chcemy tracić, nazwijmy to tak, e, jak niektórzy potrafią to nazywać, czyli nie chcemy, nie chcemy tracić jakiegoś dnia e, w trakcie takiego wyjazdu na jazdę przez godzinę, e, czy też na zupełnie wolne. No, <clears throat> oczywiście to nie jest tracenie pod kątem treningowym, wręcz przeciwnie, to jest zyskiwanie i jeżeli mamy już siedem dni wyjazdu, to w trakcie takiego siedmiodniowego wyjazdu w większości przypadków w środku powinniśmy zawrzeć dzień spokojny, bardzo spokojny. Tutaj dałem przykład <clears throat> takiej jazdy regeneracyjnej, prawdziwej. Jak widzimy, T S S-ów mamy całe dwadzieścia trzy, czyli oczywiście bardzo mało. Jest to jazda do, do intensywności pięćdziesiąt pięć procent mocy progowej F T P. Także bardzo spokojna, planujemy sobie wtedy <clears throat> jakąś luźną przejażdżkę po płaskim terenie najlepiej, o ile to jest możliwe. I po prostu bardzo spokojnie kręcimy, nie naciskamy mocno na pedały. Zadbaj o odpowiednie odżywianie, to jest zasada numer siedem. Oczywiście zawsze o nie powinniśmy dbać, ale na takim wyjeździe, gdy dzień w dzień jeździmy bardzo dużo, <clears throat> gdzie ta podaż, czy też jakby spalanie kalorii jest, wydatek energetyczny jest ogromny, to rzeczywiście powinniśmy bardzo się temu przyjrzeć. Częsta rzecz i częstym tematem jest to, że <clears throat> osoby jadące na taki wyjazd będą próbowały też schudnąć, czyli będą próbowały po prostu zejść <clears throat> z masy ciała, zejść z wagi i sam kiedyś coś takiego przechodziłem, czyli nie dość, że jeździłem ciężkie, długie treningi, to zamiast zjeść porządnie między jednostkami treningowymi, jadłem jakieś sałatki <clears throat> i szybko to się skończyło niestety. Powinniśmy <clears throat> zjeść oczywiście, zwiększyć podaż węglowodanów, tak żeby nasz glikogen mięśniowy się zres- zresyntezował między treningami. Powinniśmy zjeść dobre śniadanie przed, w trakcie wziąć wystarczająco dużo jedzenia oraz po treningu też zadbać o to. Mówię tu bardzo ogólnie, nie będę wchodził w szczegóły, bo nie jest to temat tego, nazwijmy to, tego materiału, ale samo odżywianie bardzo często i błędy w odżywianiu bardzo często powodują to, że no, zgrupowanie się kończy dla nas źle. Ale oprócz deficytów też widywałem i spotykałem się z przypadkami w drugą stronę, bo jeżeli nam się wydaje, że możemy jeść wszystko cały czas, bez przerwy, jeżeli wyjdziemy trzy cztery godziny na rower, to to też jesteśmy w błędzie. I często te wieczory, które nie są jakoś zagospodarowane, <clears throat> gdzie się nudzimy, często je po prostu sobie uzupełniamy jakimś podjadaniem i wtedy okazuje się, że po zgrupowaniu <clears throat> przychodzi dodatkowe, przychodzi dodatkowe kilka kilogramów. Także tutaj warto mieć ze sobą wagę, <clears throat> żeby kontrolować masę ciała, chociażby po to, <clears throat> żeby kontrolować, na ile jesteśmy odwodnieni po treningu, czyli zważyć się przed, zważyć się po, ale też właśnie, żeby kontrolować ten trend, żeby przypadkiem też nie wrócić z dodatkowymi kilogramami, co jest związane z tym, o czym właśnie mówiłem wcześniej. I ósma, ostatnia zasada, już nie związana z samym zgrupowaniem, tylko po, czyli wypocznij po. Zrobiliśmy dobrą robotę, bardzo fajnie, jednak pamiętajmy o tym, że efekty tych treningów przyjdą do, dopiero po odpowiednim wypoczynku. Yy, czyli faktycznie weźmy pod uwagę kilka dni luźniejszych, być może nawet tydzień mm, bardzo spokojny, ze zredukowanym obciążeniem treningowym I dopiero wtedy, kiedy <clears throat> wyjdziemy na plusie z T S B, i to nawet trochę więcej <clears throat> niż sześć, dobrze jest wyjść, czyli złapiemy tę świeżość, to wtedy poczujemy się, czy też powinniśmy się poczuć mocniejsi, sprawniejsi i jesteśmy gotowi do kolejnych wyzwań treningowych. Odpoczynek bardzo ważny, pamiętajmy też, że podróże nas męczą i dodatkowo kumulują to obciążenie, więc to weźmy <clears throat> pod uwagę, jeżeli gdzieś latamy, te wszystkie transfery też jakby trzeba to wpisać w ogólne zmęczenie po zgrupowaniu. I to by było na tyle w tym temacie. Osiem ogólnych zasad. Niewiele tu powiedziałem o konkretnych treningach, jak można ułożyć plan treningowy na takim zgrupowaniu, ale mam to w planach. Dajcie znać nawet w komentarzu, czy bylibyście zainteresowani takim materiałem, gdzie przedstawiam konkretnie, jak można sobie taką robotę na zgrupowaniu zaplanować, czy też nawet nie jadąc na zgrupowanie, a gdy chcemy troszeczkę skumulować obciążenie treningowe, zaplanować sobie mocniejszy okres treningowy, to po prostu zaplanować odpowiednio dane jednostki treningowe. Dajcie znać. To, o, o co jeszcze nie prosiłem, czyli o subskrypcję, poproszę. Dziękuję za odzew po ostatnim materiale <clears throat> o najczęstszym błędzie treningowym. Po tym materiale skoczyło mi całe sto subskrybentów do góry, co jak na mój niewielki kanał jest całkiem sporo. Oczywiście jestem też na Instagramie, gdzie lubię też zadawać jakieś pytania treningowe, czy też dzielić się swoją wiedzą, także zapraszam. Facebook, grupa Kącik Wiedzy w kolarstwie, też tam trochę wiedzy treningowej zna- znajdziecie. Oczywiście strona w w w, to wszystko linkuję w opisie, a tymczasem dziękuję bardzo i do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!